Siemaneczko, z tej strony Michał kropka P L, a to już ósmy odcinek z serii War Thunder. Przykro mi, że tak długo nie było odcinków, ale działy się naprawdę straszne rzeczy. Po pierwsze, ja tu sobie dwa dni temu wchodzę na serwer, znaczy wchodzę do War Thundera, żeby sobie nagrać ósmy odcinek, a tutaj pisze mi taka wiadomość. Niestety nie możesz otworzyć, otworzyć gry, jakieś problemy, bla bla bla. No to co ja robię? Sprawdzam, czy wszystko gra. No to wszystko gra, a tutaj okazuje się, że nawet gra się nie chce uruchomić. Dobra, po wielkich staraniach odinstalowuję grę, zainstalowuję grę. I działa. Okazało się, że coś się działo z kontem, ich serwerami i nie mogłem wbić. Tylko że jak już wbiłem, to nie miałem czasu, żeby nagrywać, bo kręciłem co innego albo coś mi wypadło. Tak to przekładałem, że dopiero teraz zaczynam to nagrać, że dopiero teraz to nagrałem i postanowiłem, że z czołgów jakoś to mi się nie widzi. Wolę grać samolotami. Będę cisnął samolotami, lubię nimi latać, naprawdę. W sumie to War Thunder, no niby samoloty, czołgi, wszystko, ale jakoś nie przepadam za tymi czołgami. Będę grał z samolotami. No, możecie tam pisać, jeśli chcecie jednak te czołgi, to mogę nagrać je. Zapraszajcie mnie do znajomych, oczywiście Michał dwadzieścia tysięcy kropka p l. Oczywiście. Dobra, co my tu dzisiaj mamy? Aha, standard. <clears throat> Dobra, no to sobie, to sobie tak, najpierw polecimy sobie może tym bombowcem. W ostatnim odcinku, to tak jak mówiłem, yy, odblokowałem ten samolot nowy. Naprawdę spisuje się genialnie. Nie wiedziałem, że aż tak super będzie się nim latało. No i teraz tylko zbieramy już na trzeci level. I wtedy się zobaczę, jaki będzie. Ten trzeci level zamienię na ten pierwszy i... Kurde, coś przycina strasznie. To na maksa. Kurde, strasznie. Nie wiem, co się dzieje. Shit. Mogę dać na średnią?
No, jest lepiej. Dobra, daliśmy na średnią, ja później jeszcze w opcjach coś tam poustawiam, bo po y, reinstalacji gry nie ustawiałem nic w opcjach i po prostu daje mi na... Po prostu gra dała mi takie opcje, jakie sobie dała, a ja jeszcze nic tu praktycznie nie zrobiłem. Nie miałem czasu. Ale jest już lepiej, jest już lepiej. Widać poprawkę. No nie jest to jeszcze póki co arcydzieło, ale... Dobra, gdzie mamy lecieć? Bo tak lecę przed siebie. A, przed siebie cały czas, tak? Okej, no to w sumie ja nic tutaj nie mam do roboty, no cały czas tylko lecieć. Grunt, żeby tylko nie oberwać. Tylko gdzie jest to lotnisko? Chwila, chwila. Dobra, przyspieszymy trochę. No właśnie. Gdzie jest to lotnisko? A, tutaj. Okej, dobra. To jest to? Ja. Teraz trzeba przygotować się na desant. Nie, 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 nie. Fuck, miało być tak pięknie. Do góry wznieść się. Do góry, do góry, do góry. Trzeba kołować. Shit. No, trafienie, ale niestety muszę kołować. Hmm. Jezus, ale nim się ciężko lata. Strasznie taki kolos. What the fuck. Nie, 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 nie. Teraz będzie chyba dobrze. Fuck, teraz to się rozbijemy. Do góry. Do góry, do góry, do góry, do góry. Jest, sytuacja opanowana, nic się proszę nie martwić. Oj, co jest, co jest, co jest? Lol. Czyżbym nie mógł? Teraz może się uda. Pięknie. Wcisnąć tą spację. Ku chwale. Fuck yeah. Okej, dobra, lecimy sobie teraz tym. Później pozamieniam te pierwsze levele na jakieś drugie. I tak dalej, i tak dalej. No, włączę się.
O, nareszcie. Jezus Maria, co jest? Co się dzisiaj dzieje z tą grą? Najpierw problemy, że wywala i nie chce się włączyć. Później trzeba jeszcze całą nockę zarywać, żeby gra się zainstalowała. A następnie jeszcze są jakieś lagi. Jezus Maria, no. Są tu jakieś jednostki. O, bingo. Nie chcę przeciążyć silnika, dobra. Spila, coś w tym stylu. Dobra, dorwiemy go. Tylko gdzie on jest? On chyba się rozwalił. Ta, rozwalił. A nie. Zniknął z radaru. Gdzie on jest? Tam jesteś, ta? To jest taki trochę cięższy już samolot, widać to. Przydałoby się... Jest, oberwał. O, on może strzelać z tyłu. Redota. No to szlak, no uszkodzone śmigło. Jeszcze nie mogę strzelać. Uniki to niezłe muszę robić teraz. Jeszcze sekunda, jeszcze sekunda. Ale wytrzymało jest. Jest, samolot zniszczony, jest, udało się. Dobra. Ale też nie jestem w dobrym stanie. Może przynajmniej uda mi się go zniszczyć. Tego. On jeszcze może do mnie strzelać. A, to wredne. Dam radę? Kurde, robi uniki niezłe. Gdzie on jest? On chce mnie obkrążyć? Chwila, chwila. On już chyba jest zniszczony. <laughs> Ktoś chyba na czacie głosowym się bawi. Kurczę, no to zaraz wygrywamy. No to to widać, jednostki naziemne są prawie zniszczone wszystkie. Jak to naszymi punkciorami. Słabiutko. Przydałby się jeszcze przynajmniej je-, jeden samolot zniszczyć. Ale już się fajczę. Fuck, nie, nie, nie. A, myślałem, że dam radę. O kurde. Super animacja, ale chyba spadamy. Oj, niestety. Wow, wow, co to było?
To fuku? Co to było tu? Co można przodgłosowy mieć? To chyba jakiś typ gada. <laughs> Mam nadzieję, że to słyszeliście. Osłaniaj mnie. Bo to nie był taki głos tego lektora, co, co on tam do mnie gada. To jakiś... Dobra. Postaramy się zabić kilku. O fuck, przegrywamy. A nie. Niby wygrywamy już, ale z jednostkami naziemnymi mamy problem. W tym odcinku zrobię tylko tą jedną taką mapkę, niestety, bo e, czasu nie ma teraz już dużo, ale i tak wrzucam dużo rzeczy, więc chciałbym jeszcze przynajmniej jedną osobę zniszczyć. Proszę, żeby tego przynajmniej jeszcze dało się zniszczyć. Fuck, już nie żyję. Bo nie chcę tak e, tylko, żeby jedną osobę mieć zni- zniszczonych. Bo przynajmniej uszkodzić kogoś. Fuck! Udało mi się? LOL! Nie, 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 nie! Nie! The fuck? Jezu, udało się, jakiś debil do mnie strzela. Jest trafienie. O kurde, teraz jestem w dupie. Teraz już mało gówno zrobię. Już mnie mają w sumie. No mam zwinny ten samolot, ale... Ale tu jest tak, to już nie wiadomo do czego strzelać. To jest niezły rozpierdziel. Shit. Może ko... Ach, niestety. Ale to i tak nie jest źle tutaj poszło. Trochę punktów jest. No ale z punktacją za... nie jest za dobrze. <clears throat> Już dawno nie grałem. Odzwyczaiłem się wręcz. Bo ile to minęło? Chyba z dwa trzy dni od kiedy to było. Coś koło tego. To byśmy to wygrali przynajmniej. No, no. Ładuj się. A, wystarczy poprosić. Ta mapka się już załadowała, okej. Wow, równo... Roz... Jednym tym, jednym pojazdem naziemnym. Niedobrze. Tego postaram się jakoś jeszcze uszkodzić przynajmniej. Zażarta walka.
O, proszę cię. Dobra, ale gdzie ty jesteś? Się ten typo spierdzielił? Tam, chyba na dół poleciał. Tak, chcesz się bawić. Tutaj jesteś. Kurczę, jeszcze da się go zdjąć. Jeszcze nie jest nic przesądzone. Kolesie, dajcie się wszystko, musimy go zdjąć. Asysta. Przynajmniej asysta. Dobra, to już koniec, został ostatni.
Tylko tak dalej, a wygramy.
Pojazd naziemny, da się jeszcze coś tu... Jakieś punkciki? Tak. What the fuck? A, nie zauważyłem. Wow, wytraciliśmy wszystkie samoloty. I jeszcze się... Jeszcze się runda nie skończyła. Hmm. Sama runda trwa już około czternastu minut. No, no.
Ruszam do ataku.
<laughs> No, chyba to ten typek mówi, bo, bo, nie, bo nigdy nie słyszałem takich tekstów. Chyba jakiś typ przez czat głosowy nawala. Chyba to będziecie słyszeć. Tego typa. Ta, jest tutaj czat głosowy przecież. Zapomniałem. Chyba pod Alt lub C I R T, z tego co pamiętam.
Zwyciężyliśmy. Wracamy do domu.
Okej. Subcio. No zobaczymy, ile P D dostaliśmy i tak dalej. Hmm. Teraz już jakoś nie wgrywają się te patche, już chyba zostawili je w spokoju. O. Trochę punkcików jest, medal jest, subcio. Okej. Co my tu mamy? Kadłub. Czemu to nam każe robić te badania? To jest takie chamskie. Co to też muszę.
Dostaję dużo pieniędzy i tego doświadczenia, więc to i tak na to samo wychodzi. Dobrze, ile nam zostało jeszcze do następnego tieru? Widzicie? Już, już mało. Jeszcze pewnie z dwa odcinki i będziemy mieli ten tier i wtedy ten sobie zamienimy na jeden z tych i będzie drugi tier, drugi tier, pierwszy, pierwszy i bombowiec. Tak jak mówiłem, chcę iść tędy. Tutaj chyba nie za bardzo, chociaż tutaj są szybkie dosyć. Mogę tak, może tutaj pójdę po prostu te, w tą mańkę. Bombowce nie, bombowcami jakoś nie będę latał. Po prostu tego sobie kupiłem, bo chciałem zobaczyć. Ten pewnie jest gigantyczny. Pojadę tak. I może chyba w Niemcy. Niemcy, ta? Niemcy, Niemcy. A w Niemcach pójdę sobie chyba... W Niemcach pójdę sobie chyba w tą mańkę. Ta. A Niemcami pójdę tutaj. Pójdę sobie tak. Okej, to ja tutaj postaram się coś tu pokupywać. Dobra, lecimy tutaj w badaniach. Okej, to te będziemy to odblokowywać. Spoko. I sobie zrobiłem dwie takie. Dobra, więc będziemy na dzisiaj kończyć. To był ósmy odcineczek. Oczekujcie następnych. Wbijajcie na kanał. Za niedługo pewnie coś z Adamem nagram. Trzymajcie się. Cześć.